Czasami zwykłem mówić, że kosmiczny teleskop Hubble'a nie ma sobie równych i daje nam najlepsze, najwyraźniejsze zdjęcia kosmosu. Dlaczego? Otóż dlatego, że znajduje się właśnie w kosmosie i nie przeszkadza mu atmosfera, która pełna jest turbulencji. Jednak okazało się, że to już nie do końca prawda. A przełom dokonał się dzięki teleskopowi Very Large Telescope, który wyposażony jest w specjalny rodzaj optyki adaptacyjnej. Wykonano nim pierwsze obserwacje z wykorzystaniem nowego trybu optyki adaptacyjnej, zwanego tomografią laserową, podczas której sfotografowano kontrolnie Neptuna, czyli nie lada zadanie jak na premierę. Uzyskano niespodziewanie ostre zdjęcia planety, które bije na głowę te wykonane przez teleskop Hubble'a. Sfotografowano też kilka gromad gwiazd oraz wiele innych obiektów, a zaskakujące efekty zapierają dech w piersiach. Jak to się stało? Wszystko dzięki temu, że teleskop posiada pionierski instrument MUSE, Multi-Unit Spectroscopic Explorer, pracujący w trybie Narrow Field, z wykorzystaniem układu optyki adaptacyjnej Galaxy. Układ ten z kolei wykorzystuje Laser Guide Star Facility cztery L G S S F, podsystem układu Adaptive Optics Facility, odpowiadający za optykę adaptacyjną instrumentów zainstalowanych na teleskopie U T cztery. Brzmi to wszystko bardzo skomplikowanie, bardzo dziwne nazwy, ale już tłumaczę, o co właściwie chodzi. Cztery jasne lasery zainstalowane na U T cztery wysyłają kolumny intensywnego pomarańczowego światła, wzbudzając atomy sodu w wysokich warstwach atmosfery i tworząc tym samym takie sztuczne gwiazdy. Następnie układy optyki adaptacyjnej wykorzystują promieniowanie elektromagnetyczne tych sztucznych gwiazd do ustalenia turbulencji atmosfery i obliczenia korekcji wprowadzonych tysiąc razy na sekundę, które odkształcają zwierciadło U T cztery tak, aby korygowało ono zniekształcenia wprowadzane przez atmosferę. Dzięki temu uzyskujemy niebywałą ostrość zdjęć, niezakłóconą w żaden sposób przez wpływ atmosfery, ponieważ dzięki tej technologii jesteśmy w stanie korygować jej turbulencje na różnych wysokościach. Szerokątny tryb MUSE w połączeniu z Galaxy w trybie warstwy przyziemnej koryguje wpływ turbulencji atmosferycznych na wysokościach do jednego kilometra nad teleskopem w stosunkowo szerokim polu widzenia. Natomiast tryb wąskokątny, wykorzystujący tomografię laserową, koryguje niemal cały wpływ atmosfery nad teleskopem, umożliwiając tworzenie dużo ostrzejszych zdjęć, chociaż obejmujących mniejszy obszar nieba. Tak czy inaczej oznacza to, że turbulencje atmosfery, które sprawiają, że oglądane gołym okiem gwiazdy migają i odpowiadają za rozmyte zdjęcia zrobione z Ziemi, niebawem nie będą stanowić problemu. Możemy już teraz z powierzchni Ziemi uzyskać dokładniejsze zdjęcia niż za pomocą teleskopu Hubble'a, a dzieje się tak dlatego, że V L T ma dużo większe zwierciadło. Daje to ogromne możliwości astronomom, którzy będą mogli prowadzić o wiele bardziej szczegółowe obserwacje właściwości obiektów kosmicznych dzięki połączeniu spektakularnej ostrości spektroskopowymi zdolnościami MUSE. To niezwykle duże osiągnięcie dające nadzieję na zbadanie supermasywnych czarnych dziur w centrach odległych galaktyk, Jetów emitowanych przez młode gwiazdy, gromad kulistych, supernowych, planet i ich satelitów w Układzie Słonecznym oraz wielu, wielu innych obiektów. Aż nie mogę się doczekać większej ilości zdjęć z tego olbrzymiego ziemskiego oka. Ale MUSE nie jest jedynym instrumentem wykorzystującym układ optyki adaptacyjnej A O F. Kolejny układ optyki adaptacyjnej GRAAL jest już wykorzystywany w połączeniu z podczerwoną kamerą Hawk jeden. Za kilka lat do użytku wejdzie jeszcze silniejszy instrument ERIS. Szykują się więc nowe osiągnięcia w dziedzinie optyki adaptacyjnej, a co za tym idzie coraz piękniejsze i wyraźniejsze zdjęcia obiektów kosmicznych. A James Webb jak był opóźniony, tak dalej jest opóźniony. Pozostaje tylko czekać na kolejne, jeszcze większe konstrukcje, które również będą wykorzystywały właśnie taką adaptacyjną optykę. Pozostaje nam na przykład czekać na ekstremalnie wielki teleskop, który jest obecnie budowany, no a którego trzydziestometrowej średnicy zwierciadło pokaże nam wszechświat w taki sposób, w jaki jeszcze go nie widzieliśmy. Ja serdecznie dziękuję wszystkim patronom, dzięki którym możemy rozwijać dalej kanał. I zapraszam wszystkich serdecznie na Instagram Astrofazy i widzimy się w kolejnym Astroshorcie.